Cześć, cześć.
Grzyś.
No siemanu.
Ścina mi wasz, was jak mówicie.
Dry.
Mnie też ścina.
Co?
Co cię ścina?
No.
Ścina mi wasze...
Tak, gdzie idziesz?
B.
Dobra.
Żart. Odbieram.
Wow, lagera mam na midzie. Dwóch jest mid.
Coś B. Under. Under idzie.
Chodź do.
Under.
Ale on ma lagi. E, dwóch na midzie i jeden zakręt.
Jeden pod, pod oknem, pod oknem.
Jeszcze jeden.
I B chyba wszedł.
O, pod oknem.
Co jest kurwa?
Dwóch tam jest. Zakręt jeden. Uciekł. Nie, short bieg.
Uła.
Ur...
Rampa coś.
No rampa do dwóch.
Tetris.
Jest paka? Ilu tam jeszcze?
Pod drewnem jest, połowę mam gdzieś.
Dwóch jest.
Dwóch.
Już głęboko.
Taka już przeszedł.
C T możesz napisać.
Mogli cofnąć.
Ten flash?
<clears throat> Side. dziewięć H P. I schody. Dwóch jest. Side ma sześć H P. I schody był. Dobra. Co wejdę w konektor. Na mida.
Rampa, e, pałac jest. No, nie wiem, czy to kurwa. Leży. Ale pałac.
Biała.
Minus rampa był. Nie ma mida? Nie ma. Uważaj, pod B opaki nie było.
Mhm.
Zakręt. <clears throat> Kurdion.
No, no. Kiwi spali.
Kur... Weź H P. Myszka z podkładki spadła. <clears throat> Podkładka kuźwa większa niż biurko, ale jak ma spaść, to spadnie.
Właśnie.
Biegi.
Bomba.
Jeszcze tutaj.
Bomba.
Mam zeza dwóch na Tetrisie.
Ale wyszedłem jak Wise.
Kurwa. Ja że to
Ja pierdolę.
Side, uważaj.
Właśnie chciałem powiedzieć, że śmieszny reload słyszałem na Ninja, ale to się paliło.
Szkoda.
Szkoda.
Rampa.
Rampa znowu. Ojej.
W trzech na rampie i pałac.
Rampa obity. Tetris jest.
Pałac, kurwa, mnie zdjął. O Jezus.
Side.
Nogę dostał side. C T. C T.
Piszę mniej.
Pomyślał.
Dużo może skoku zrobiłem.
Nie, to bardziej by i tak spanikował gościu prędzej, by wyszedł przez smoka, gdyby... Kurde.
Dawaj, najdę na tą rampę, we dwóch rzucimy to.
Macie fajery kupujcie czy coś, nie wiem.
Mam nejda. I P M.
Zobacz, no. Under może przejść. No, under już może.
Gdzie był lewo, prawo, prawo.
Mida, Mida poszedł.
Short śpi.
Zginął.
Under jeden.
M K leży w ogóle w y, konektorze. Moja.
T V paka.
Boże, raku.
Weź haku zraszuj Andera.
Nic, cycy.
Przyjemną jakąś broń. Dziękuję.
Ale rampa.
Na górze
Kurwa, no nie poszło.
Under. Under, under.
B pod B.
Konektor, konektor. Kurde.
Dwóch pod B. Trzech pod B. Czterech pod B.
Nie może być czterech.
No znaczy już trzech.
Krata.
Liczyłem po kolei.
Aha, to wyszedł już. Ja to myślałem, że... Dobra.
Ja tego nie ugram.
Myślałem, że to wszyscy apsy są jeszcze. Mhm.
Ludzie takie klacze z taka robisz, to to zamknij żadny. Ups.
Pałac jeden. Absent.
Elegancko, ostatnia runda.
Mam tylko flesze jakby co.
Dobra, chuj tam. Z Kevlara lecimy.
Patrzą.
Kurwa, flash mi wpadł. Sorry. Rampa. Pałac, rampa.
Ja nic nie słyszałem.
Rampa.
Dwóch. Uciekł, uciekł do lewej.
<laughs> Śmiesznie to wyglądało.
Co?
Nie, to, to moja kosa śmiesznie wyglądała. <laughs> Najpierw <laughs> zacząłem strzelać do gościa w plecy. Odwrócił się do mnie, jest kosą.
Aku.
User in your channel timed out.
Aku jesteś?
Mm, wywaliło go.
Mm, poważny jest. Mógł powiedzieć, że to słaby, wysoki poziom jak dla niego. Wydaje mi się, czy chyba lagów nie mam, nie? Teraz coś mi się wydaje, jak tam zauważyłeś, Niko? O, Plutot. Tfu.
Tak jakby nie patrzeć.
Chwileczkę powie, no sorry, nie było mnie, ale słuchawki miałem na uszach.
Do mnie coś mówisz?
Pierdol się pierdol, tyle ci mogę powiedzieć.
YouTube'a oglądam. Co chcesz?
Pytam się, czy zauważyłeś u mnie lagi.
Nie masz lagów. Już bym dawno ci powiedział, że masz lagi.
Dobrze.
User entered your channel.
Dzisiaj, dzisiaj wejdziesz, czy
Fajnie, że wpadłeś.
Kurwa, nie, znaczy nie wchodzę, coś mi wyjebało internet.
jutro?
Trzy razy już, kurwa, i mi ścina.
Nie oszukuj, po prostu za wysoki poziom jak dla ciebie.
Nie no, na serio. Nie mogę podłączyć się teraz. Ja, kurwa, ja mam światłowód tutaj.
Jeśli też mam. <laughs>
Kurwa, co za tragedia. Czemu nie mogę się dołączyć?
Wyłącz C S i włącz. Dajemy przerwę mu? Jeszcze?
Ja już odpalam C S A jeszcze raz.
Może.
Dajcie F jeden, dobra.
O, miło, że wpadłeś.
Też się cieszę.
A kto powiedział, że ja się cieszę? Hehehe.
Może wątpliwie się cieszysz. Ping piątka. No jakim cudem mnie wypierdala z tej gry?
Pięć, pięć. To jest chiński internet.
Nie, mam z Orange'a, nie? Ogólnie. sześćset. Ale ten.
Ale światłowód jest chiński.
Może. Na początku mnie was ścinało. Mam jakieś przeskoki w grze.
Dobra, przeskok, dawaj, gramy.
Kurwa, internet.
Jest short.
A jeden?
Underlager. Pieprzony.
Zostaj.
Short. Dwóch short. I dwóch kuchnia.
Plecy mać.
Mogę.
User in your channel timed out.
pięćdziesiąt mniej plecy.
Kurde, nie widziałem go. Kurde. Szkoda.
Digle, majstre i tyle.
No, spróbuję może okienko ściągnę, może mi się uda. Może.
User entered your channel.
Kto znowu tam się bawi T V-pikiem? Ok, raszuję w dół. Obity.
Konektor.
Patrz okienko.
Short.
Nie patrzę okienka.
Chodzę B. Weź pakę, leć B.
Smoke.
Zerknę tutaj.
Próbuję plecy zrobić na B.
Mhm.
Auto, auto!
Kurwa się wystraszyłam.
Mówiłem, poczekaj.
Ja pierdolę.
User in your channel timed out.
Dobra, schody i ten fire.
Schody i side.
Boże, kochany.
Lol.
No. Haku, weź ty się uspokój. Naprawdę.
Stary, ja nie mam problemu z tym internetem nigdy.
Nie mam problemu z internetem, ale wywaliło ci już trzy razy.
Już chyba pięć mnie wyjebało.
Bym się go słyszał.
Ogólnie. Orange to nie światłowód.
Schody, konektor. Pod drewnem. Schody obity.
Czy garbage.
Charakter jest.
Jak tam?
W pałacu jest.
Dobra, to counter. Idę.
I ostatni B jest. Za ławce. W rogu jakoś ławka czy...
Jakiś broń?
Famas na B.
A, dobra.
Kurde.
Okno. Tak.
O nie! Dżungla jest, gościu ma low w dżungli. W sekrecie. To nie on.
Jeszcze jeden.
Zginął. No to Racer.
No. No coś? Chociaż palaczkę.
Proszę, Niko, w ogóle ty zaryzykowałeś z tym nade'em. Się, się, nagra się nagrało. Przy rampie.
Wow!
Kurde! Kto tu tak...
Kurwa, ja się blokuję o ciebie, ty o mnie.
C T.
B.
Nie no. Tracer, weź... Gdzie kurwo wyjebie cię?
Zobacz.
Ej, no ale B mamy. Mamy A, mamy B.
No nie, C T ma połowę, ale zrąbałam, przepraszam.
Dwóch, dwóch rampa, jeden seta.
Na tikecie był.
Paka? Oj, oj.
Jeden ma połowę.
No to bardzo głodny jestem jeszcze.
Tracer, nie wiem po co to twoje blokady jakieś, bez sensu.
Patrz. Dobra, ja tego nie, nawet nie będę komentował, bo ja umiem, to ja gram.
Wiesz, że się kurde strzelam z gościem i ucie uciekam, bo mi...
No kurwa, napierdalasz się z gościem na blisko z A W P, a ja kurwa bym go odpierdolił bez problemu.
Bo mi... Bo
Wystarczyło tylko kucnąć, nie?
Dajcie dropa.
A to wystarczy powiedzieć, że kucnął albo cokolwiek zrobił, a nie, nie odzywasz się nic. Wiesz, że uciekam, spierdalam, to nie.
No dobra, rusz, bo drugi raz rozgryziemy to.
Mid dojechał.
Dobra, dwóch konektor, jeden skraca mi.
Schody.
No pierdolę, dwadzieścia jeden na midzie. Dwóch apce.
Dżungla.
Dżungla.
Kur... Musiał zrobić ten krok dłuższy. No niestety, tak bywa.
No ja zjebałem, sorry, no to kurwa siła wyższa. Kupiłem zjebany internet.
Za karę musisz otworzyć skrzynkę.
Opening.